Jak spakować paczkę, żeby nic się w środku nie potłukło ani, ani nie zniszczyło? Potrzebny nam będzie oczywiście kartonik, pianka montażowa, dostępna w każdym sklepie budowlanym, koszt około trzynastu złotych. No i przedmiot. W moim wypadku tu jest taka kryształowa miseczka i woreczek reklamowy. O właśnie. Wkładamy tą miseczkę do woreczka. Zawiązujemy ją, żeby się tam nic nie dostało. Najlepiej zrobić jeszcze supełka na końcu. O. I teraz bierzemy piankę. Napełniamy pianką dolną warstwę pudełka. Następnie wkładamy naszą miseczkę i następnie uzupełniamy pianką. Myślę, że starczy. Ok. Następnie ładnie pakujemy. I oczywiście resztę według waszego własnego uznania. Może jeszcze ja zawsze jeszcze pakuję w ten sposób. Jeszcze tu. Nie ma co taśmy żałować. I taka paczuszka jest gotowa do wysłania. Oczywiście najlepiej, żeby jeszcze z pół godzinki poleżała w takim miejscu i następnie możemy ją wysłać. Wątpię, że coś się stanie temu przedmiotowi, który znajduje się w środku.